Witam serdecznie na dzisiejszej premierze zdrapki Plaster Miodu, w której główną wygraną jest dwieście tysięcy złotych. E, najpierw przejdziemy może do puli wygranych. Także tak, e, wygrana pierwszego stopnia trzy sztuki, zdarza się raz na dwa miliony zdrapek. Wygrana drugiego stopnia dziesięć tysięcy, zdarza się raz na milion zdrapek i jest ich sześć sztuk. Wygrana trzeciego stopnia tysiąc złotych, zdarza się siedemdziesiąt pięć razy i trafia się raz na osiemdziesiąt tysięcy zdrapek. Wygrana kolejnego stopnia sto pięćdziesiąt złotych trafia się raz na trzy tysiące siedemdziesiąt siedem zdrapek. Oczywiście to jest zaokrąglenie do pełnych dziesiątek. I jest ich tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. sto złotych jest sześć tysięcy sztuk takich zdrapek i trafia się raz na tysiąc zdrapek. pięćdziesiąt złotych trafia się raz na sto dwadzieścia pięć zdrapek. dwadzieścia pięć złotych trafia się raz na trzydzieści siedem zdrapek. piętnaście złotych trafia się raz na czterdzieści dwie zdrapki. Jest ich łącznie sto czterdzieści cztery tysiące do wygrania. dziesięć złotych trafia się raz na dwadzieścia pięć zdrapek. Jest dwieście czterdzieści tysięcy takich nagród. I piąteczka wpada na co szóstej zdrapce. Jest dziewięćset trzydzieści tysięcy wygrywających zdrapek z piąteczką. Także przejdźmy do drapania. Zdrapka mieni się, w, jak może uda Wam się tu zauważyć, mieni się takim, odbija z światła promienie. I cały ten plaster miodu tak samo kolorowo się mieni. Mamy siedem gier i bonus, którym możemy trafić, jak znajdziemy pszczoły, dwadzieścia pięć złotych. Zaczynamy pierwsze dziesięć zdrapeczek z paczki. I tak. Szukamy trzech takich samych symboli. Dobra. Tu mamy monetę, monetę i... O! Monetę. Pięknie poszło. Pierwsza zdrapka już jest wygrana. Sprawdzimy następną grę. Koniczyna safe, ul safe. I trzecia gra.
Plaster, plik, bank, plaster i gwiazda. Czwarta mamy portfel, korona, koniczyna, skrzynia, plaster, kwiaty, czyli też nie. Tęcza, bank, portfel, złoto i portfel, czyli też nie. W szóstej grze mamy kwiat, złoto, podkowa i gwiazda. I w siódmej mamy bank, korona, podkowa. I w bonusiku nam tutaj zobaczymy, czy coś wyszło. Wyszło jabłko, to nie bardzo. Sprawdźmy, sprawdźmy, co tutaj się ukryło pod wygraną. I od razu na dzień dobry mamy zwrocik. Także drugą bierzemy i pierwsza gra. Kwiaty, kwiaty i plik. Druga mamy monetę, portfel, portfel i koronę. Trzeciej mamy skrzynię, koniczynę, plaster, korona i monetę. Diament, podkowa, korona, tęcza, diament i bank. W piątej drzewo, gwiazda, moneta, skrzynia i safe. W szóstej gwiazda, skrzynia, plaster i ul. W siódmej podkowa, podkowa i tęcza. Bonus mamy truskawka przegrana. Trzecia, pierwsza gra, gwiazda, bank, plik. Druga to mamy portfel, safe, safe i diament. Trzecia gwiazda, plaster, plaster, skrzynia i, i złoto. Czwarta skrzynia, moneta, drzewko, ul, moneta i portfel.
Piąta bank, plaster, kwiaty, ul i moneta. Szósta korona, kwiaty, tęcza i bank. Nic. Diament, ul i podkowa. I w bonusie mamy jabłko. Zdrapka przegrana. Lecimy czwartą w okolicznościach. I mamy monetę, koniczynę, plik, plik, bank, złoto i kwiaty, kwiaty, diament, diament i diament, czyli jest trafienie bank. Do tego mamy czwarta gra, safe, gwiazda, korona, skrzynia, plaster i tęcza. Piąta podkowa, złoto, ul, bank i podkowa. Szósta moneta, plaster, moneta i korona. I siódma mamy plaster, drzewko i drzewko. W bonusie mamy, to zdrapka numer cztery, w bonusie mamy banany, a tutaj pod diamentami jest wygrana pięć złotych. Dobrze. Zdrapeczka numer pięć. I tutaj zaczynamy. Skrzynia, moneta, plaster, plaster, tęcza, portfel, plaster, podkowa, koniczyna, kwiat, skrzynia i złoto, plik, safe, koniczyna, safe, gwiazda i drzewko, korona, tęcza, kwiaty, ul i safe, drzewko, drzewko, korona i plik. I na koniec mamy bank, diament i podkowa. W bonusie mamy cytrynę. Szósta zdrapka przed nami. I tak.
Safe, portfel, drzewo, gwiazda, safe, bank, złoto, safe, skrzynia, tęcza, koniczyna i tęcza. Czwarta podkowa, korona, ul, tęcza, bank i moneta. Piąta, ul, drzewo, drzewo, skrzynia i koniczyna. W szóstej mamy gwiazdę, podkowę, bank i gwiazdę. W siódmej mamy monetę, podkowę i monetę, a w bonusie mamy gruszkę. Także nic nie mamy. Zdrapka numer siedem. I tak. Korona, kwiat i podkowa. Safe, korona, kwiaty i kwiaty. Ul, moneta, diament, skrzynia i bank. Koniczyna, plaster, diament, tęcza, podkowa i skrzynia. Piąta, korona, plaster, plaster, bank i diament. Szósta, złoto, plik, koniczyna i moneta. Siódma, plik, moneta i, i plik. I w bonusie mamy jabłko. Zdrapka numer osiem. Ul, ul i kwiaty. Skrzynia, plik, gwiazda i gwiazda. Koniczyna, ul, tęcza, korona i podkowa. Czwarta, portfel, podkowa, skrzynia, safe, bank i portfel.
Piąta drzewko, złoto, bank, skrzynia i tęcza. Szósta bank, tęcza, kwiaty i kwiaty. W siódmej mamy tutaj diament, złoto i, i złoto. I w bonusie mamy gruszkę. Zdrapka numer dziewięć. Koniczyna, plik i plik. Portfel, portfel, plik i nic. Bank, gwiazda, korona, moneta i safe. Gra czwarta, koniczyna, kwiaty, koniczyna, bank, tęcza i diament. Gra piąta, diament, portfel, bank, safe i safe. Szósta, kwiaty, skrzynia, podkowa i diament. Siódma, skrzynia, moneta i moneta. I bonus mamy cytrynkę. I zdrapka dziesiąta. Tak. Moneta, skrzynia i skrzynia. Tęcza, drzewo, moneta i safe. Plik, złoto, ul, portfel i plik. Portfel, plik, złoto, drzewo, portfel i bank. Gra piąta, diament, safe, safe, moneta i kwiaty. Szósta gwiazda, ul, gwiazda i gwiazda. Coś trafiliśmy. I gra siódma, mamy złoto, plaster i plaster. W bonusie w zdrapce numer dziesięć mamy nic nie mamy. Sprawdźmy, co mamy tutaj pod gwiazdami.
Pod gwiazdami mamy piąteczkę. Proszę bardzo. Także w dzisiejszej premierze plastra miodu z dziesięciu zdrapek wygrały trzy sztuki i były to zdrapki z numerami jeden, cztery, dziesięć. Wszystkie były trafione po piątaczku. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.